Zapraszam na G2A z kodem ESSEN. Macie 3% cashbacku. Linka macie w opisie. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Brain Show. Jest ze mną Agnieszka.
Jestem!
Jest Wojtek.
Jestem.
I za chwilę będzie pan prowadzący, który przez ostatni czas mnie wkujwia.
<laughs> Tak, dałam.
Daj ready właśnie, kobieto.
<laughs> Czekałam, skończy, żebyśmy nie poszli.
Piszcie w komentarzach, żebyśmy z Agą wygrali, a czy któryś z nas, a nie Wojtek.
No nie, my nie jesteśmy skupieni, Tomek. Trudno, trudno. Zazwyczaj
To proszę...
Aż tak źle mi życzysz.
jest lepiej.
Szanowni
Musimy...
Nie, ja ci dobrze życzę.
Państwo, wielkie brawa!
Lepsze te musimy znaleźć.
Oklaskujecie naszych wybrańców!
Co lepsze?
Przynajmniej dopóki nie usłyszycie ich odpowiedzi.
No nie jakieś religia, symbole, wiesz, you know.
Później już zostanie tylko współczucie.
Ale on też właśnie w religię nie chce dać internet, gdzie on wie?
A może jednak tym razem nas
No bo trafiał.
Ale on nawet Darkneta trafia.
zaskoczą? Powitajmy ich!
Ja mam wiedzę ogólną po prostu.
<laughs>
Wojciech!
Ogólną.
Liczę na ciebie.
A my jaką? Wyrywkową?
Wyglądasz jak przyszły zwycięzca.
<laughs>
Nie wiem. <laughs>
Agnieszka! Jak dotąd twoje uczestnictwo w tym programie można opisać zdaniem: jest słabo, ale przynajmniej stabilnie.
Agnieszka. O, dziękuję.
<laughs> Słabo stabilnie.
Tomasz!
A to zawsze jestem stabilna.
O,
Jest,
Jest chujowo, ale stabilnie, no.
kogo tu mamy?
No, stabilna.
Od razu widać
<laughs> No właśnie.
Tak w skrócie.
determinację na twarzy.
O. Stabilna.
Taka głupia, ale stabilna.
Aga. Tak. Co?
<laughs> Tak.
Przed wami pierwsza konkurencja.
<laughs> Sam jesteś głupi.
Jestem.
Amebo.
O, na luzie, no jest.
Zaczynamy na luzie. Też czujecie ten chill?
Tak, bardzo.
No jasne.
Za dobre odpowiedzi otrzymujecie punkty, za złe zgarniacie figę z makiem.
Wszystko się może wydarzyć źle.
Prościzna.
No to można spokojnie.
Agnieszka! Jak tak patrzę na twoich przeciwników, to czego nie wybierzesz, zwycięstwo masz w garści.
No i co wybierzesz?
Sprawdźmy, czy wiecie, co to jest.
Tak myślałem.
Ja myślałam, że telewizję, ale nie. Mówię, dobra, co to? Co to, co to?
Płytkie przejście przez rzekę to.
E?
Czas sprawdzić, jak tam wasze odpowiedzi.
Nie. Co to jest brud?
Jaki brud?
Wojciech!
Co to jest brud?
Nie wierzę, że reszta sobie nie poradziła.
Co to jest brud?
No to jest taka...
Jaki brud?
Kilt to.
Kilt?
Nie wiem, co wam powiedzieć.
Nie, ja nie mogę się skupić. Na pomoc. Kilt? Co to jest, kujwa?
Kilt.
Widzę jednogłośne
Spódnica.
Spódnica.
odpowiedzi.
Ja się nie mogę skupić na pomoc.
Ciekawe tylko, czy są poprawne.
<laughs>
Zobaczmy!
No Szkocja, Aga.
Patrzę na to i nie widzę.
Ostatecznie, definitywnie, zdecydowanie dobrze!
Ale to, no właśnie, ja to bym wiedziała, ale nie dziś.
Ale nie dziś.
Ale nie dziś.
Halo.
Chloroplast to.
Co?
Chloroplast. Chloroplast.
Halo. Ja nie mogę dzisiaj.
Na pewno nie zielony barwnik.
Sprawdźmy, kto odpowiedział poprawnie.
Nie?
Nie, bo to jest chlorofil.
U, a ja pomyliłam.
Ach, rozumiem.
<laughs>
A, o kurde.
Na chwilę coś was zamroczyło.
Aha, ja związek chloru.
A ja pomyliłam.
Też dałem związek chloru.
Nie.
Newsweek to.
Uuu.
Kurwa.
Nie jestem pewna.
Ja też nie jestem.
Albo jedno, albo drugie.
Czas sprawdzić, jak tam wasze odpowiedzi.
Albo dziennik, albo tygodnik to chyba jest, no.
No, tygodnie.
O, uf, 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 uf.
Wojciech! Mam pomysł. Może zacznij klikać na oślep.
Ej, shut the fuck up, dude.
Gorzej już nie będzie.
Yes, yes, yes.
Ale on bullyinguje.
<laughs>
Palo Alto to.
Oh my
Palo
Co?
god.
Alto.
Co to jest?
Palo Alto?
Nie wiem. I don't freaking know.
Nie wiem.
Miasto położone w Kalifornii.
Poznajmy poprawną odpowiedź.
O kurwa.
Aha. A ja zespół, no ja też mam zespół.
Tomasz! Tylko ty nie znasz odpowiedzi.
<laughs>
Co za niespodzianka!
Palo Alto, kuźwa.
Ja nie mogę się skupić na pomoc.
Cóż, może to stres spowodowany występem przed kamerami sprawił, iż uczestnicy prezentują się dosyć przeciętnie.
Klikam na oślep.
Przeciętna... Dobra, nie powiem nic.
<laughs>
Kuźwa, ale bym teraz pojechał mu.
A oto przed nami kolejny sprawdzian wiedzy.
TNT. O!
A teraz trochę wybuchów.
<laughs>
Jedziemy z dynamitem!
Ej, dawno nie było. O
Jedna osoba otrzymuje
No nie było.
kurwa.
dynamit. Jeżeli udzielicie dobrej odpowiedzi, przekazujecie dynamit
O kurwa. Mam?
Kto to kliknął?
Kto to kliknął?
dalej.
No chyba ja.
Tomeczek.
Komu wybuchnie w rękach, ten traci
<laughs>
No co to zna mnie?
punkty.
No wiedziałam, że to bo cisza była.
Wojciech! Oto kategorie. Znajdziesz tu coś, co ci odpowiada?
Jak dasz to, co myślę, to się...
Jak dobrze liczby zapadają wam w
Wiedziałem!
<laughs>
pamięci?
No, parzyste,
Jezu.
Sprawdźmy!
Agnieszko.
Największe te...
Aga, 3 parzyste, pamiętaj.
Łap ten dynamit!
<laughs>
Jaka liczba kojarzona jest z liczbą perfekcji oraz z liczbą nieskończoności?
To jest akurat łatwe.
Nie.
Nie? No ósemka.
Ja nie wiedziałam.
No.
8?
Ile punktów ma
A, no tak położone.
A no tak.
stopień czcionki drukarskiej pod nazwą Petit?
Kurwa.
Cholera wie.
<laughs> Petit, kurwa. A znowu ósemka.
Petit.
Ty, Petitku.
Ile aktywnych kominów miał Titanic?
Się cieszy Titanic, a nie co innego. Dobra.
<laughs> Tomek.
Jaka liczba z podanych jest jedyną parzystą liczbą pierwszą?
No masz parzyste, kuźwa. Ja bym nie wiedziała, bo nie umiem się skupić.
Parzyste ma parę. Dobrze.
Wiem, jak jest parzyste.
<laughs>
Jaka jest następna liczba pierwsza po liczbie 11?
Liczba... <laughs> Liczba pierwsza?
No.
<laughs> Nie wiem. Kuźwa, co? Jezu, co klikłam? Aha, nie, nie wiedziałam.
Dekada to.
O, pff. Ile? Jezus, nie wiem. Kurwa, przepraszam. <laughs>
Z ilu tomów składa się Wojna i pokój Lwa Tołstoja?
Parada. Kto to jest? Nie wiem.
<laughs>
Oj, zaraz dupnie.
Ile potraw tradycyjnie powinno znaleźć się na stole
Na pomoc!
O, na jedno
wigilijnym?
Cicho już.
zna.
O.
No kurde.
<laughs>
No to na mnie dupnie, no.
Jezu, nie ma.
Ile klocków Lego należy wsypać do butelki według 59 kroku instrukcji zestawu 21313?
O, ty powinieneś być znawca. Lego, o Jezu, straszne pytania.
Skąd mam wiedzieć, człowieku?
Pożegnaj się z punktami.
Do jakiej butelki?
<laughs>
Nie wiem, co za zestaw w ogóle <laughs> dajcie żyć.
Też nie wiem.
Dajcie żyć.
Znaczy, to układasz Lego?
Dynamit odpalony! Czas na dużą eksplozję!
O cholera.
Jezus.
Uzupełnij tytuł prawidłową liczbą, Joseph Heller, paragraf.
<laughs> Ojej.
No tak czułem, że
Ojej! Nie.
Ile miesięcy trwa ciąża u słonia?
Aha, no Aga. No 9.
na pewno nie 9.
No, wiadomo, że nie 9.
<gasps> Jezus. Trwały obliczenia w mojej głowie.
Ile trąb jerychońskich umieszczono w Starym Testamencie?
9 jest u ludzi, tylko nie Seksmasterka.
Boże.
<laughs> Tomek.
No ej, ona to była dłużej.
Ile kropek ma Biedronka siedmiokropka?
Kropka.
No kurna 9.
O, to może być podchwytliwe, halo.
Ile dni w roku przestępnym ma luty?
29.
Co? Ile dni w roku przestępny? Nie rozumiem pytania. Jeszcze raz.
Bum, bum, wszystkie punkty poszły w tłum.
No ile luty ma w roku przestępnym? 28, bo normalnie ma 27.
O to czemu nie mógł tak tego pytania sformułować?
<laughs> A Tomek się położył i jeszcze raz.
Nadchodzi dynamit!
<laughs> Nie wytrzymam.
Ale cham.
Ile wynosi tak zwany wiek zgody w Polsce?
A co to jest? Co?
O, to tak tematycznie ostatnio.
No Aga.
Dlaczego? A skąd ja mam wiedzieć?
No na pewno nie 15.
No więcej. Kurwa, co?
15?
No 15.
15! Jak?
Tak?
Ile księżyców posiada nasza planeta?
Dużo.
Jezu, ej, co? Ja dałam 18. Jakie 15?
Ile par nóg ma koń?
No to się można pomylić tak na szybko.
No, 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 no.
1 tysięczna to 10 do potęgi.
Ej.
Nie wiem. Minus 3?
<laughs> Minus 3?
Na ile stref dzieli się atmosfera ziemska?
O Jezu, jakie te pytania są. Nie, on mi oddaj, mi wybuchnie.
Co oznacza rzymski zapis LX?
No, dobrze, niech XD.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem. Nie oddawaj mi!
Standardowa krata piwa liczy.
24.
Wybuchło.
<laughs>
No Aga za dużo tego piwa wypiłaś.
No i...
Właśnie widać, by się aż położyła.
Aż się przewróciłaś.
24. Chyba, tak? 24? Ile?
Nie wiem, nie kupuję kraty piwa.
Ja nie wiem, ja też nie kupuję.
Ja też nie wiem.
Runda się zakończyła.
Kiedyś za dzieciaka to się
<laughs>
Ja bawię się całkiem dobrze.
kupowało. Znaczy w wieku licealnym się kupowało.
Patrząc na uczestników, mam
A
Wiedziałam,
wrażenie, że
Za
że nigdy.
oni też.
dzieciaka. A nie kupowałeś ten? Wina spod lady?
to też.
Oh my god.
Albo z piwnicy.
Komando. Komando.
Nie ma na co czekać.
Pamiętasz Komandosa?
Jedziemy dalej.
Nie, pamiętam Marynę i inne.
Oczyszczająca
O
To jest.
konkurencja. Czas na odkurzacz.
nie, to były patykiem pisane.
Ja nie wiem
To były te po 2
Odkurzacz zwany
nic.
złote.
pożeraczem punktów.
A Maryna była z tej, z Biedronki chyba.
Odpowiadajcie dobrze, a ten trafi w ręce kogoś innego. Możecie nawet wybrać w czyje.
Komandos był chyba po 5 złotych.
Mhm.
Tomasz!
O fajnie.
W której kategorii czujesz się najmocniej?
Podobne zabytki, pseudonimy aktorzy, muzyka.
Wybieraj!
Pomyśl dobrze, że Wojtek za dużo nie wiedział. <laughs>
Nie chcę cię popędzać, ale wiesz, <laughs> wszyscy tu stoimy i tak jakby czekamy tylko na ciebie.
To nie popędzaj! A dobra.
Sprawdźmy, co wam w duszach gra.
Kurwa, tego się nie spodziewałam.
Ja też nie.
<laughs>
Jaka piosenka została jako pierwsza zaśpiewana w kosmosie?
Wiem.
Nie mam pojęcia.
Było to kiedyś pytanie.
Obstawiam, że... A, Jingle Bells.
No, było kiedyś chyba to pytanie.
Nie pamiętam.
Tenorki są rodzajem.
Tenorki? Obstawiam bardziej jakieś
<laughs>
<laughs>
Jak nazywa się
kobiety jakieś śpiewają.
Wojtek!
największy instrument smyczkowy?
Tenorki?
Kontrabas.
Nie wytrzymam.
Ale to było łatwe.
Tenorki? <laughs> Tenorki.
Wybierz zawodnika, którego
To nie było łatwe.
<laughs> O nie.
Gatunek muzyczny powstały na początku XX wieku w Nowym Orleanie to.
O kurwa.
Ale trudne.
O.
Świetnie! Wiedza czy strzał?
To i to dobrze poszło.
Który z graczy zalazł ci ostatnio za skórę?
No to przypadek. <laughs>
Pora się zemścić!
Dobra, proszę. Miej szansę.
Co w muzyce oznacza termin crescendo?
O Jezus. Ja bym
Crescendo.
Mhm, coraz głośniej.
dała głośniej, właśnie też pomyślałam coraz głośniej.
Mhm.
Descendo jest coraz
W
<laughs>
ciszej.
którym roku urodził się Michael Jackson?
Oh my goodness.
Aha, w 58 jeszcze lepiej.
O? A który dałeś?
63.
Jakie znaczenie ma słowo allegro określające tempo w muzyce?
Ja też bym dała. Oh my god, co to jest w ogóle?
To ja myślę, że to jest sklep, a nie ruchliwe, kuźwa, no.
<laughs>
Kto w 1974 roku na piłkarskich mistrzostwach świata wykonał piosenkę Football?
Co to są za pytania?
Shakira.
O Boże.
Ciekawe, czy wiesz, to...
A Maryla Rodowicz.
<laughs>
Nie wiem. Tak? Rodowicz?
Wojtek wyśmiała to było, nie wierzę.
Ja nie
Jak?
Ależ się
wiedziałem.
Ja też nie wiedziałam.
tutaj emocje zrobiły.
Ja
Na pewno wiedziałem, że nie Shakira, ale...
Skarpetki przepociły.
A powiedziałaś
Spójrzmy zatem na
wiedziałem, kto zepsuł hymn.
Shakira, myślałam, że wiesz.
listę wyników.
Nie, nie, nie. No gdzie?
Popiół.
Shakira 74?
Tomasz! Stop, stop.
Aha, nie skupiłam się na tym.
Poproszę o czas.
No dobrze, nieważne.
Damy ci teraz chwilę.
<laughs>
Czas przyjrzeć się skali swojej porażki.
Kuźwa, znowu trzeci, ciągle trzeci.
Wojciech!
Nie martw się. Będzie dobrze.
Drugie miejsce jest twoje.
A powiedziała to Agnieszka, która jest pierwsza.
No przypadek.
Agnieszka! Jesteś na szczycie!
Mhm.
Tak chciałbym
Przez
Przecież to u mnie pierwsze...
nacierać się twoim intelektem.
przypadek to możemy w ciąży zajść, wiesz?
<laughs>
Może lepiej nie, bo będzie tak długo jak Seksmasterki.
Nie.
To będzie dużo filmów
Jak słonicy.
Gotowi na jeszcze większą
tematycznych.
O Jezu.
dawkę emocji?
Nowa parasolka do wózka, w różnych kolorach.
Rozpoczynamy kolejną rundę! Teraz konkurencja pół na pół.
<laughs>
Zmieniamy zasady.
Ale przynajmniej miałabyś sponsora zapewne.
Do każdego pytania ujrzycie tylko dwie odpowiedzi.
Jego.
Nie, nie mów głośno.
Ale uwaga! Jedna zła odpowiedź i runda się dla was kończy.
Dobra, ci. Nie wiem, o czym gadacie. <laughs>
No.
Który znany piosenkarz posiada czarny pas karate?
Piosenkarz? Nie? O, tak! Yes, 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 yes.
O, Elvis, okej.
Odłóż energetyka.
Co? Ale ja nie, to jest
Agnieszka!
I ja
przypadek.
Przetrwanie masz w genach.
strzeliłem tutaj.
Zwycięstwo w tej konkurencji należy do ciebie.
To jest przypadek totalny.
Mhm.
No halo.
I to już patrz. Ty jeszcze tysiaka zgarnęła.
No dobra, zabierzecie mi.
No, nie wiem z czego.
<laughs> Nie wiem z czego.
Moi drodzy przyjaciele, nie tak prędko.
<laughs> Spokojnie, tak umrę.
No, moi drodzy parafianie, dawaj.
Jeszcze jedna rundka.
<laughs>
Gdzie znajdziemy publiczne toalety dla psów?
No tak szybko, ty.
Nie wiem.
Pewnie większość z was strzelała, ale jak widać udało się.
Po prostu nawet zwykłych chyba nie ma.
No w Rosji, no halo.
Jaki kraj jest najbardziej narażonym na trzęsienia ziemi na świecie?
No jak zgodnie.
O, jak się rzucili.
Rzucili, no.
A dlaczego?
Brawo, brawo! Dużego wyboru nie
Myślala, myślala, a to ważne,
A dlaczego Japonia?
było, ale i tak to doceniam.
dlaczego? Walić to.
A dlaczego Japonia? Bo leży na
Wytłumacz nam.
W którym roku została
Wytłumacz nam.
styku płyt tektonicznych.
wydana ostatnia książka z głównej serii Harry Potter?
Potter.
Jezu! Zem zdupcył.
<laughs> No, trochę. <laughs>
Tomasz!
Film był chyba w
Troszeczkę.
No to trzymaj się, miłego lotu!
15, co nie? Ostatni.
O nie, chyba... A nie, może tak być.
Albo 17. Dobra, nieważne.
Może tak być, no.
Gdzie powstał pierwszy Disneyland?
Ojej. Ojej.
Floryda. Chyba. A, w
Po
<gasps>
Kalifornii.
programie idę na masaż.
Oh,
Masaż
Wydawało mi się, że
California
mózgu.
Floryda.
blue, California.
Zawsze się o tym floryckim mówiło, a nie o tym w LA.
Emilo.
Dobrze, więc dotarliśmy do końca rundy. Raz jest dobrze, raz jest źle.
Raz jest źle.
A co teraz? Kto to wie?
Kto to wie?
<laughs> Pem, pem, pem.
Przed nami kolejna runda! Przed nami konkurencja na wysokości.
O, armata.
Nie.
Skrzynie symbolizują wasze życia.
A skrzynie są i tak lepsze niż
Kuźwa, to zawsze przegrywam.
I po waszym pudle
balony.
No, w sumie.
lecimy!
Tutaj masz 3, 4.
No 4 szanse masz znowu.
Tomasz!
4.
Jak tak patrzę na twoich przeciwników, to czego nie wybierzesz, zwycięstwo
Znowu ty?
Internet, internet.
masz w garści.
No wszyscy wiemy, a literatura, sztuka, motoryzacja tak nie bardzo.
Literatura.
No, no, czas coś w końcu wybrać.
Literatura?
Nie,
No nie wiem. No chyba nie internet, bo Wojtek nas
Mole książkowe to coś dla was.
No nie, internet nie.
zmiecie. Wojtek by nas zmiótł tak, że hej!
Kto przestrzegał Pinokia przed złym zachowaniem oraz beztroską i został przypadkowo zabity przez pajaca?
O.
No, kuźwa, to. Aha, dobra, nie zna czas, Boże, a ja tu...
Nie wiem.
Przekonajmy się, jak sobie poradziliście.
No świerszczyk, no.
Tak?
Tak jest!
Świerszczyki są fajne.
Wszyscy mają rację!
Okej.
Jak nazywał się szkolny przyjaciel Pinokia, który namówił pajaca na podróż do krainy zabawek?
Absolutnie nie mam pojęcia.
Nie wiem.
Dobra, daję...
<laughs> Dałem znowu świerszcza.
I don't know.
Ja też dałem świerszcza.
Sprawdźmy, jaka jest poprawna odpowiedź.
Knot.
Knot!
Cała gromadka
Chciałam dać
Knotu ty masz w świeczce,
oberwie.
knota.
kuźwa.
Pięknie!
<laughs> Chciałam dać knota, ale mówię, nie, to na pewno nie on.
Knot.
<laughs>
Jakiej rasy był pies z powieści Lassie, wróć?
Ojej, o, tak!
<laughs>
Ojejku.
No więcej owczarków w owczarku, kurwa.
Chyba ten.
Nie wiem, strzelam. Chciałem dać na niemieckiego, a dam australijski.
Pora oddzielić prawdziwych graczy od marnych imitacji.
Kocki chyba to był.
O, dobrze.
No, szkocki.
A, jeszcze lepiej.
Wojciech!
Kurwa, za dużo owczarków.
Brawo! Tym razem ci oszczędzę.
No.
No niemiecki to na pewno nie, to wiadomo było.
Tak. No nie, bo niemiecki to inny.
Kto jest autorem książki Potęga Podświadomości?
Oh my god.
Ja nie znam w ogóle tych ludzi.
Ja też nie, ale jego nazwisko fajnie się wymawia, Peterson.
Sprawdźmy, kto odpowiedział poprawnie.
Peterson.
Houston, mamy problem.
Oh my god.
Ktoś tu zna odpowiedzi na trudne pytania.
No tak.
Tak jak baloniada ty.
Jak nazywała się świnia, która została ranna w bitwie pod Oborą w folwarku zwierzęcym?
Jak miała na imię?
Czym?
Super.
Schabowy.
Nie wiem.
Schabowy. <laughs>
Schabowe. Ja piluję.
Major?
Sprawdźmy, jaka jest poprawna odpowiedź.
O.
Snowball.
Co?
Wszyscy źle? Armatka gotowa, no to strzelam.
Mhm.
What the fuck?
I w cymbał.
Nie wiesz.
Wojciech! Piękne zwycięstwo!
Jej!
Indeed. Yes, yes, yes.
Ty!
O, no, <laughs> zabierzecie mnie
Dziewucho!
Już po rundzie.
spokojnie.
Jak widać, humory dopisują naszym
Ta, teraz już kreska będzie.
Spokojnie,
A ten do mnie, ty,
zawodnikom. Zobaczmy, jak
najedziemy w nią w finale.
ucho.
będzie po kolejnej.
No właśnie, halo. To już? O kurwa, moja krycha wystrzeliła teraz,
No mówiłem ci.
To, na co
no.
No.
czekaliśmy.
Taka jest duża, <laughs> no nie.
Wielki finał!
Dlaczego w finale? Dlaczego mam... Nie chcę. Zawsze jest kradziejstwo w finale. <laughs>
To jedzie z krechą.
Ekran za wami symbolizuje życie, które otrzymujecie na podstawie wcześniej zdobytych punktów.
Me. Ale pamiętaj, Tomku, że jak zostaniesz sobie Wojtka, to możesz przegrać, a ze mną możesz wygrać.
Za dobrą odpowiedź możecie trafić przeciwnika, za złą sami
Wiem.
Oho, ho, ho.
oberwiecie.
<laughs> Także
Czas
Ty nie
wiesz,
wyłonić zwycięzcę.
rozpędzaj tak.
pakt, pakt, Tomeczku, pakt.
Z jakich trzech podstawowych kolorów składa się światło o barwie białej?
Czerwony, zielony, niebieski.
Kurde, za dużo kolorów.
Wojciech!
RGB.
Dobrze! W nagrodę możesz komuś przyłożyć!
Za dużo kolorów.
Red, green, yellow.
Za dużo. Man.
Nie, red, green,
Z czego powstaje marmur?
blue.
Nie z tego. Z tego. Dobra, myślę, że już z kwarcu.
No, ale odpowiedziała ja.
Tomasz! Tak, dobra odpowiedź! Strzel sobie jednego w nagrodę.
<laughs> Jeszcze patrz, najlepsze jest to, że ja miałam dużą krew.
No ej!
No miałeś najwięcej.
Aga miała więcej.
Nie, 8-2 miałeś.
Co?
O, to dwa tylko.
Jak nazywa się osoba, która podaje kije w golfie?
No.
O Boże, co ja kliknąłem?
Na pewno nie barista.
Wojciech! Źle?
Kadi.
No to strzelam!
Ja nie wiedziała.
Też nie.
Kurwa.
Jeszcze nie wszystko stracone. Pytanie ratunkowe prosimy!
Mhm. Mhm.
Który palec u stopy jest najmniej potrzebny do zachowania równowagi?
Czemu? I słyszeliście,
Ej,
Wojciech!
że ja klikałam?
co to było?
Co jest? No ja klikałam wtedy, a i tak Wojtkowi zaliczyło. Tak głupie.
Rządzisz! Trzymaj więcej energii!
Oszukane to.
Ale piąty palec od której strony?
No ten mały, malutki.
No mały.
Co znajdziemy w opakowaniu typu blister?
Blister.
To dobra, to wiem.
Tabletki.
Kuźwa.
Aha.
Wojciech!
I'm done.
Świetnie! Wybierz ofiarę!
Ej, to nie łapie szybko. Mówię wam.
No nie.
Problemy internetowe.
Trzeba poczekać, że będzie to online. W końcu.
Tragizm to jest.
Czas wrzucić wyższy bieg. Moc broni rośnie!
Tragizm.
Jak nazywa się największy lodowiec szelfowy Antarktyki?
O Jezu. Nie wiem. Pidoję to.
Nie wie i strzeli dobrze pewnie.
Pomarańczowe.
Agnieszka!
Nie, nie wiem.
Jak ja
Rosa.
Co ty?
lubię złe odpowiedzi. Dzięki nim mogę sobie postrzelać.
<laughs> Tyle, chamiu. Nie wiem, nie wiem.
Ale ci wzięło.
Tak.
Światowa Organizacja Zdrowia WHO ma siedzibę w.
Jezu.
To chyba tu.
O, to było ostatnio.
O.
Dobra.
Tomasz!
<laughs> Dobra, <laughs> dobra.
Bezbłędnie! A teraz najlepszy moment. Pora przybliżyć kogoś do kąpieli.
To jest crazy.
Ale idziemy.
Jakie pytania mamy? No web w web.
Are you crazy?
<clears throat>
Na ratunek przybywa pytanie ratunkowe.
Koło ratunkowe.
Jeszcze na chwilę do przycisku.
Kto chce zostać dłużej w programie?
<laughs>
Który z podanych wyrazów nie jest nazwą ery?
Nie,
Wojciech!
Oha.
nawet się nie starałem.
<laughs> A.
No ale trudne.
I o to chodzi.
No to, no to.
Łap jeszcze trochę energii.
No to akurat było łatwe.
Ui. No bo wszystkie były z ksami.
Jak miał na imię pies, będący pierwszym żywym stworzeniem wysłanym w kosmos?
O kurwa, nie pamiętam. A wiem!
Łajka.
Wiem, wiem!
Łajka!
No i czemu mi nie zaliczyło tylko Wojtkowi, kuźwa?
No bo to jest, on robi tego, jak się nazywa?
Wojciech! Dobrze! W nagrodę możesz
On jest hostem.
Gry.
komuś przyłożyć!
Tak.
Kuźwa, oszukista.
Więc szybko mu łapie. Oszukista.
Tak właśnie kończą ci, którym marnie idzie odpowiadanie na pytania.
Me.
Mokra aga.
Musimy kiedyś zamienić. <laughs> Żeby Wojtek nie był szybszy.
Ale to nie zawsze wam powiem szczerze, że działa.
Stawka rośnie.
Ale wiesz, jak ja smaszowałam wtedy, co ty żeś był szybszy i taki niż ja?
Teraz dopiero poczujecie moc tej broni.
Ale ja też cały czas maszowałem.
Jak nazywa się zjawisko świetlne obserwowane głównie na biegunie?
Kuźwa.
No klikałem!
Nie. <laughs> Klikałem.
Wojciech! Świetnie! Wybierz ofiarę!
<laughs>
No i 6 mi zostawi.
Boże.
Tomasz! Uważaj, rozgrywka może się zaraz dla ciebie skończyć.
O nie.
No a dla ciebie ten prowadzenie, kuźwa.
<laughs>
Jak ma na imię żona prawdziwego Janusza?
<laughs> O, wiem. Indeed. Ej, Tomek trafił.
No, bałem się, że to była Bożena.
Tomasz! Dobrze! W nagrodę możesz komuś przyłożyć!
Oh my god. No to teraz w sumie jedno pytanie was dzieli.
No.
A teraz ratunkowe.
O Jezus!
Pytanie ratunkowe.
No to on trafił.
Zgłoś się, odpowiedz dobrze i przedłuż swój udział.
Ha, no. Się napiję. <laughs>
Bakteriofagi żyją kosztem.
Nie wiedziałabym. Nikt nie wie.
O kurde. Bakteriofagi? A!
Wojciech!
Z bakteriami, czy to tylko nazwa?
Teraz kusi śmierć. <laughs> O nie.
Bakteriofagi.
Ja bym dała na przykład to.
To pierwotniaku.
Nie ruszaj się, przecież
Bakterii.
Kurczę, bakterie.
muszę w ciebie trafić.
Serio?
A myślałem, że to będzie podchwytliwe.
Miejmy nadzieję, że umie pływać.
Ja też myślałam. Ja bym dała to na dole. Ja bym przegrała.
Ja jednak wygrałem z szóstką.
Ej, wygrałeś!
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ej, ja kiedyś wygrałam chyba z dwoma, nie?
Biorąc pod uwagę poziom twoich
No.
Coś było, no.
rywali, to nie wiem, czy ci gratulować, czy współczuć, że
Oh my god.
No, czyli dobra pasa Wojtka się skończyła.
tak długo się z nimi męczyłeś.
Ja mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał.
No ale nic, zwycięstwo zaliczone.
Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję na naszych kanałach.
Brawo!
I była z nami Agnieszka, był Wojtek
Byłam.
Byłem.
i byłem też ja, więc do następnego razu. Pa, pa!
Pa, pa!
Pa, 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 pa.